Nie wie za bardzo, co będziemy pytać.
Dobry wieczór.
Pierwsze pytania będą proste, proszę Państwa, a jeżeli się okaże rzeczywiście, że ten pan jest kimś znanym, to wtedy będziemy klaskać. Tak się umówmy. Więc ja bym pana poprosił o imię i nazwisko, proszę pana.
Nazywam się Mariusz Totoszko.
Ojejku, to ten pan Mariusz, mili Państwo, brawo! To ja już teraz jestem w domu mniej więcej. Okazało się, że warto było przyjść. W związku z tym teraz już może nieco na poważniej. Mili Państwo, przed nami wschowianin, z czego bardzo dumni jesteśmy, pan Mariusz Totoszko jeszcze raz.
Ja mam taką ogromną prośbę, żeby mniej nam fleszy tutaj robić z tych świateł, bo jesteśmy, nic nie widzimy.
Tak, tak, zdecydowanie.
O, teraz jest bardzo fajnie i tak bym proponował, żeby zostało.
Jak wspomniałem, to ma być przesłuchanie, ale może nie aż takie. Panie Mariuszu, no więc króciutko, bo to będzie naprawdę burza pytań, a czasu mamy mało, chociaż nie wiem ile dokładnie, jak długo.
Słuchajcie, ja może trochę zwolnię.
Tak, tak.
Ja wiem, że jesteście zapracowani, bo no wiadomo, dziś jest piątek, dziś jest początek weekendu, jutro można się wyspać. Słuchajcie, nie ma się do czego śpieszyć. Ja tylko bardzo chciałbym powiedzieć taką rzecz, zanim przejdziemy, bo ja w ogóle nie byłem przygotowany do czegoś takiego.
Mamy czas.
Jesteśmy w tej chwili w trasie promocyjnej drugiej płyty zespołu Volver i normalnie spotykam się <laughs> z paroma osobami, a tutaj po prostu przyszli ludzie na koncert.
No bo to Wschowa, mili Państwo, prawda?
I no właśnie, bardzo się cieszę, że was tylu jest. Ale tak jak mówię, jutro jest weekend, więc ja się nigdzie nie śpieszę.
O, no to w ogóle jest pięknie.
Spokojnie sobie zrobimy.
To mam tym bardziej.
Meczu powtórki nie ma, 1-1 było.
Proszę Państwa, to tym bardziej mamy czas, usiądźmy wygodnie, w związku z tym pytania będą tendencyjne i bardzo... Pan Mariusz nie zna tych pytań, ale one nie są podchwytliwe, także Panie Mariuszu, proszę spokojnie. Krótka piłka. Proszę mi powiedzieć o swojej edukacji, ale wczesno-przedszkolnej, a jeżeli tak, będziemy sięgać do bardzo, do bardzo dalekich zamierzchłych czasów. Proszę mi powiedzieć coś, do przedszkola pan uczęszczał?
Oczywiście.
Dobrze, jak każdy normalny...
Na ulicy Bema.
O, no więc właśnie, na ulicy Bema, miłość w przedszkolu jakaś?
Tak, to była... Boże, zapomniałem nazwiska, ale wiem, że mieszkała gdzieś tutaj na tyłach Paula. Tam, gdzie lody dobre robią.
Pan Paul? Pan Paul, kwiaciarnia, no tak, pewnie, stary wschowianin się odezwał.
Lodziarnia.
Cukiernia, tak, cukiernia, lodziarnia państwa Paul jeszcze istnieje oczywiście.
Tak, cukiernia, lodziarnia.
Dobrze, szybciutko przechodzimy do kolejnego etapu edukacji, szkoła podstawowa i tu miłości pewnie było już więcej, więc
No tak, dużo platonicznych też, bo ja byłem takim wstydliwym chłopakiem.
to tak normalne, ja, podobnie jak ja. To do dzisiaj to mam, także to...
Ja też. <laughs>
A proszę mi powiedzieć, która to była szkoła i nauczycielka?
Szkoła podstawowa numer 2 na ulicy Wolsztyńskiej.
O, proszę. Wolsztyńskiej, tak, oczywiście, też tam chodziłem.
Oczywiście.
Proszę mi powiedzieć, w której nauczycielce pan się kochał?
Szczerze?
Szczerze, ja się kochałem.
O kurczę. Muszę zobaczyć, czy są.
No.
Były dwie. To była, oczywiście pierwszą moją miłością była pani Ochman.
Czyli?
Ona prowadziła chyba klasy 1-3. To było dawno temu, słuchajcie, więc na pewno możecie nie pamiętać. Później pani od języka polskiego, nie pamiętam nazwiska, mieszkała niedaleko mnie.
Ktoś podpowie może. A gdzie pan mieszka, panie Mariuszu?
Ja mieszkałem na ulicy Kamiennej, ona tam gdzieś tam niedaleko z mężem i tak.
Czy ktoś jest w stanie podpowiedzieć?
No nie pamiętam. Natomiast oczywiście bezapelacyjnie Teresa Czader, no.
A, <laughs> tak. <laughs> Pamiętamy, znamy osobiście. Ja kochałem się, pamiętam, w takiej pani, która uczyła fizyki i nazywała się, o ile dobrze pamiętam, a pamiętam na pewno, bo się kochałem, w dwójce, też w dwójce, pani Bobowska.
A w której szkole? Pani jaka?
Była taka pani od fizyki. Platonicznie się w niej kochałem, tym bardziej, że grałem w piłkę nożną wtedy, a ona była nie wiadomo dlaczego naszą trenerką.
Naprawdę?
Tak, to ona była trenerką naszej drużyny piłki nożnej szkolnej, więc kochaliśmy się w niej wszyscy.
U. Na pewno drużyna dobrze grała.
Dobrze, bardzo dobrze. Mieliśmy taką motywację, że to było naprawdę fenomenalne. Dobrze. I przeskakujemy od razu do tego, co pan, panie Mariuszu, robi tak naprawdę no dzisiaj, czyli pierwszy kontakt z muzyką. Ale taki pierwszy, pierwszy.
Pierwszy kontakt z muzyką to myślę chyba to gdzieś tam w domu, jak tato grał na gitarze.
Tak gra na gitarze.
Tak, to jeszcze było na Moniuszki, bo pierwsze 3 lata spędziłem tam właśnie, w domu u dziadków. I chyba myślę, że tam pierwsze dźwięki na gitarze. Później oczywiście to była ulica Berwińskiego i dom mojej babci. I tam pianino. No to miałem chyba w wieku 3 lat pisałem swoje pierwsze piosenki już.
O, proszę. Ja powiem szczerze, że...
Nie potrafiłem pisać, a już pisałem. <laughs>
<laughs> No taki ewenement. Ja powiem szczerze, że na lekcję gry na pianinie jeździłem na rowerze i byłem zawsze, już kiedyś mówiłem o tym, i byłem zawsze bardzo rozżalony, ponieważ moi koledzy wtedy chodzili grać w piłkę nożną, a ja musiałem chodzić na lekcję grania, a przed każdą jeszcze lekcją pani Tyblewska była taka nauczycielka muzyki w latach, chyba to były lata 70., bo tak to było dawno. Zawsze sprawdzała mi ręce i biła mnie po łapach, jak miałem paznokcie, jakiś nieteges, to zawsze.
Tak? A ja mam taką historię, jeśli mogę powiedzieć, mogę, bo już przeżyłem to wszystko.
Mamy czas, mamy czas, mamy czas.
Tak, to mogę opowiedzieć właśnie, jak to było w szkole muzycznej ze mną, bo kończyłem szkołę muzyczną, a jeszcze kiedyś mieściła się na ulicy Niepodległości.
Niepodległości, tak, oczywiście.
Tak, tam się mieściła szkoła muzyczna, na dole był fortepian i za takimi oknami dużymi to było coś niesamowitego, ale do czego zmierzam? Pierwsze 2 lata były rewelacyjne, bo ja robiłem szkołę muzyczną równolegle ze szkołą podstawową i nie narzekałem, naprawdę, w ogóle. <clears throat> Nie sprawiało mi to jakiegoś problemu, ale tylko przez pierwsze 2 lata.
Trzeci rok zaczęły się gamy, pasaże, etiudy, cała klasyczna muzyka, po prostu, której no nie cierpiałem tego.
Kto to w ogóle wymyślił, prawda?
No i powiem wam uczciwie, że trochę wagarowałem. No i miesiąc takich wagarów skończył się tym, że pani profesor Zajączkowska <laughs> wtedy przyszła do mnie do domu i pyta się rodziców, czy Mariusz tak mocno choruje, że nie chodzi na zajęcia.
Znamy również.
A moi rodzice, no jak, no przecież chodzi na zajęcia, bierze torbę i wychodzi. <laughs> Ale nie dochodzi. <laughs> I tak to właśnie było. Ale oczywiście były też zajęcia ze szkoły muzycznej, kiedy rodziców nie było w domu i wtedy oglądałem Adama Słodowego i też nie szedłem na te zajęcia, więc przynajmniej jakieś zajęcia praktyczne miałem.
O!
No.
Adam Słodowy to był taki mój idol też. Ja przyznam szczerze, że wielokrotnie próbowałem zrobić to, co on robił, a to nigdy nie wychodziło.
Nie, bo to tylko on potrafił.
To była jakaś paranoja, po prostu.
A kto zna Adama Słodowego? No, a tutaj z przodu ktoś zna Adama Słodowego, tak?
A no, młodzież, halo młodzież, no młodzież, no.
Wiecie, to był taki program edukacyjny w szkole i w telewizji i taki pan robił wszystko, potrafił wszystko zrobić.
Właśnie, może powiedzmy troszeczkę.
Takie samolociki, samochodziki, także rewelacja.
No i właśnie, jemu to działało to zawsze wszystko doskonale, w domu nie działało nigdy. Raz zrobiłem latawiec, pamiętam, według jego projektu, który miał się wznieść. Pracy było bardzo dużo, mój świętej pamięci dziadek pomagał mi jeszcze i ku mojemu wielkiemu oczywiście rozczarowaniu ten latawiec nawet nie próbował wznieść się w powietrze i pamiętam, że wtedy przestałem chyba oglądać Pana Słodowego. Stwierdziłem, że to jest jakaś mistyfikacja, choć tego słowa wtedy jeszcze pewnie nie znałem. Że tak powiem.
A, to fajne słowo.
Takie mądre. Dobrze, to jedziemy dalej. Przeskakujemy pewnie o parę lat i teraz już troszkę na poważniej, jak to było z tym idolem? Jak tam trafiliśmy i jak to było tak naprawdę?
Mhm. A nie wiem tutaj, a wiecie, co to za program Idol mniej więcej z przodu?
No właśnie, no właśnie.
A oglądacie jakiś teraz program muzyczny, rozrywkowy? Jaki na przykład?
No śmiało, śmiało, bo tak nie...
Mam talent, tak? Tak. Bitwa na głos, no właśnie.
Must be the music. Must be.
Must Be The Music, słuchajcie, to był właśnie Polsat. Polsat zrobił taki program muzyczny, który nazywał się Idol. I było w tym programie oczywiście mnóstwo castingów i później ten, kto wygrywał casting, to trafiał do dziesiątki finałowej. No i taki program właśnie był chyba z 10 lat temu. Ja pojechałem na casting do pięknego miasta, do Krakowa.
Aż.
Akurat, no to tak było daleko, więc fajnie. I tamten casting przeszedłem, później kolejny etap był w Warszawie, to wszystko odbywało się w teatrze, więc mogłem w końcu zobaczyć teatr od podszewki, od kulis. I tak temat za tematem przechodziłem, aż znalazłem się w finale. No i później 3 miesiące w zamkniętym domu, z basenem, z jacuzzi, z bilardem, z siłownią.
O! Opłaca się, widzicie? Słuchajcie, słuchajcie, opłaca się.
Trzeba było tylko samemu robić sobie obiady.
A poza tym wszystko fajnie.
No, czyli przy okazji wątek kulinarny wkradł nam się dyskretnie, a ulubione potrawy, skoro już jesteśmy przy kulinariach?
Tak, to ja generalnie tylko i wyłącznie uwielbiam kuchnię moich kobiet, czyli mojej narzeczonej i mojej mamy. Uważam, że gotują najlepiej na świecie, a to, co lubię najbardziej, to może nie jest to totalnie tutaj nasze wielkopolskie, ale uwielbiam kluski na parze i do tego na przykład roladę.
Ciemny sos. Rolada wołowa.
Tak jest, z ogórkiem w środku.
Wołowa rolada z ciemnym sosem. A ogóreczek w środku, troszkę musztardy, kawałek słoninki. Znamy te klimaty. Dokładnie tak. Dobrze. I potem co? Idol i...
Idol i przeprowadziłem się do Warszawy.
Wygrywamy tego idola.
To był taki 180, odcięcie wszystkiego, co tutaj się działo. No i zacząłem pracować w Teatrze Roma.
A.
Tak, zacząłem pracować, śpiewać w teatrze. Pracowałem przy takich musicalach jak Miss Saigon, Grease, Koty, Upiór w operze, Akademia Pana Kleksa.
Proszę. Sama klasyka.
Chyba coś jeszcze było, ale nie pamiętam. To, no, tak, no trochę tego było.
Ale rozumiem, to nie były takie motywy wiodące. Był pan tam jednym z członków tego zespołu, prawda?
Tak, ja na szczęście mówię, ponieważ ja nie jestem aktorem i w ogóle się nie wpasowuję w taką stylistykę.
I
Byłem jednym z wokalistów, którzy śpiewali pod sceną, to się nazywa orkiestrą i tam razem z orkiestrą wspieraliśmy właśnie tych, co śpiewali na górze. Oni mieli chwilę oddechu, to my się wtedy włączaliśmy.
dobrze, no więc śpiewamy pod tą sceną, ale nadszedł czas, kiedy spod tej sceny trzeba było wyjść. I jak to się stało? Że oto nagle Mariusz Totoszko pojawia się na scenie gdzieś, jakimś zespołem, prawda? I zaczyna robić karierę jako wokalista.
To jest naturalna kolej rzeczy. Ja grałem na scenie tak naprawdę pierwsze kroki w liceum ekonomicznym tam na imienia Tomasza Zana, dobrze?
Tak?
Nie, Staszica, tak, tam właśnie.
Na Kościuszki.
15 lat zacząłem pierwsze swoje koncerty tam właśnie w auli tejże szkoły. No i zawsze miałem ochotę być na scenie, bo nie wyobrażam sobie życia bez sceny. To jest jakby moje drugie życie, drugie odbicie i z tego nigdy nie zrezygnuję. I to powodowało, że właśnie do tej sceny cały czas mnie ciągnęło, lgnęło. A te wszystkie etapy trzeba było przejść, żeby znaleźć się w tym miejscu, gdzie jestem teraz. Więc ja wiedziałem tak czy inaczej, że w końcu będę właśnie frontmanem w zespole, który będzie wydawał płyty, będzie można go posłuchać w radio.
Że w końcu zacznę.
To tylko była kwestia czasu po prostu.
I czy to był od razu Volver, czy to był jeszcze jakiś inny zespół przedtem?
Nie no, przed zespołem miałem mnóstwo zespołów innych.
No właśnie. No właśnie.
Również tutaj, oczywiście we Wschowie, grywałem również w Lesznie, w Gostyniu miałem zespół. Natomiast Volver jest takim pierwszym i takim, no, pierwszym i poważnym profesjonalnym przedsięwzięciem po prostu.
To w sumie ile płyt już wyszło?
Dwie. Dwie płyty, druga z tego jest świeża, bo 2 października miała premierę, można ją kupić oczywiście w sklepach muzycznych, w Empikach, najbliżej macie w Lesznie.
I od razu...
Muszę uprzedzić wszystkich, że sprawdziłem już osobiście, w dwóch Empikach płyty są.
Wiem.
Dziś też oczywiście będzie można kupić, jeśli ktoś będzie miał ochotę, płyty tutaj u nas. Te wszystkie takie kwestie techniczne to tutaj z panią menadżer, która jest z boku. Można się na nią śmiało rzucić później po te płyty.
Nie ukrywam, że ja tę płytę już widziałem, miałem okazję ją obejrzeć, choć nie słuchałem jeszcze, bo nie było na to czasu, ale zaciekawiła mnie przedostatnia strona. Tam jest mowa o pewnej akcji społecznej, która mnie osobiście bardzo się spodobała i myślę, że to jest coś, co powinno się młodym ludziom dzisiaj pokazywać, o czym powinno się mówić i co, moi drodzy młodzi przyjaciele, powinno was zainteresować.
A, tak.
Panie Mariuszu, dwa słowa.
Tak, Volver bierze bardzo duży udział w różnych akcjach społecznych albo społecznościowych, że tak to nazwę. Występowaliśmy już w akcjach na przykład Stop Przemocy w szkołach i to jest właśnie podobna akcja. Akcja nazywa się Muzykujesz, nie świrujesz. Chcemy przekonywać młodych ludzi oraz nastolatków, żeby jakby swoją agresję, swoje emocje i chęć zaimponowania innym tym, że mogą komuś w bójce przylać za przeproszeniem, żeby przerzucili właśnie na inne zainteresowania. I muzyka ma być właśnie jednym z takich właśnie zainteresowań. Naprawdę dużo łatwiej jest zaimponować dziewczynom, grając na gitarze i śpiewając piosenki nad jeziorem. Sam to przeszedłem.
Tak, obozy wędrowne, które kiedyś były bardzo popularne, nieodłącznym elementem obozów wędrownych był człowiek albo dwóch, którzy mieli gitarę i rzeczywiście robili furorę. Ognisko wieczorne i gitara, to młodzi ludzie może tego niekoniecznie, może niekoniecznie to pamiętają, ale my, kapeczkę starsi, możemy to potwierdzić, że muzyka łagodziła i łagodzi i pewnie do dzisiaj łagodzi obyczaje i bez względu na to, czy jest to muzyka poważna, czy jest to muzyka rozrywkowa, przy muzyce rzeczywiście inaczej się rozmawia i inne są klimaty.
Tak, ja właśnie tylko jeszcze wracając do tego tematu, chciałbym powiedzieć, że jest 50, będzie 50 szkół w całej Polsce, do których chcemy dotrzeć, odwiedzić osobiście. Będziemy mówić o tym właśnie, żeby tą agresję przejawiać w inne kierunki. Przerzucać będziemy mieli również mini recital, będzie fajne spotkanie z psychologiem. To tak pokrótce mogę naświetlić.
Tak, tak.
Natomiast właśnie dzięki uprzejmości pana burmistrza, dzięki któremu tak naprawdę tutaj jesteśmy dzisiaj i siedzimy na tej scenie, bo to no, wielkie brawa, myślę, się należą tutaj.
Jesteśmy dzisiaj, tak.
Ponieważ to on jest inicjatorem tego spotkania dzisiejszego. I tutaj oczywiście szanowny kolega koło mnie, bez którego w ogóle tu by się nic nie udało dzisiaj ze światłami i z nagłośnieniem.
Zgadza się.
I myślę, że wam jakby pozostawimy tą całą wybór szkoły i tak dalej, to tam później przedyskutujemy, ale na pewno zespół Volver przyjedzie tutaj właśnie w tej akcji, weźmie udział. Ale myślę, że jeszcze jedną rzecz mogę powiedzieć a propos, bo się chciałem pochwalić, słuchajcie, ale chciałem się pochwalić tym, że przyjedziemy do Wschowy w czerwcu na Dni Wschowy i zagramy koncert.
Tak, śmiało, śmiało, oczywiście. Tak, to jest już przyklepane, także to już możemy przyklasnąć.
Nie wiem, czy to mogłem powiedzieć, bo jeszcze dużo czasu, ale już w całej Polsce mówimy, że gramy koncert na Dniach Wschowy.
No to znaczy, dla nas jako dla organizatorów to jest o tyle ważne, że, mili Państwo, no, biznes rządzi się takimi prawami. No tutaj pan Mariusz może niech słucha, może troszkę z przymrużeniem oka tego, co mówię, że kontrakty, które zawierane są wcześniej, są troszkę tańsze zawsze. Ja mam taki przykład z własnego tutaj podwórka, kiedy udało nam się za bardzo śmieszne pieniądze w zeszłym roku, pamiętacie może, ściągnąć grupę NA, którą zamówiliśmy sobie rok wcześniej i ona grając w lipcu we Wschowie w ubiegłym roku była świeżo po wygraniu polsatowskiego programu. Panowie na tyle okazali się lojalni wobec nas, że zagrali po garze ustalonej rok wcześniej.
Tak, bo tak jest, natomiast to fajna inwestycja, bardzo trefna. Ktoś tam czuwa na górze.
Tak, dokładnie. Ktoś czuwa nad nami, tutaj mamy takie szczęście. Słyszałem też podczas naszej rozmowy, bo w ogóle to wszystko jest bardzo spontaniczne, co się tutaj dzisiaj dzieje, bo rozmawialiśmy z sobą chyba w poniedziałek, tak, panie burmistrzu? To był poniedziałek wczesnym rankiem i wtedy w ciągu pół godziny zapadła decyzja, że owszem, robimy ten koncert, staniemy na głowie, zrobimy szybko jakąś małą promocję tej imprezy.
Tak.
Okazało się, że na Wschowian można liczyć. Państwo przyszliście, za co już bardzo dziękujemy. I tutaj może nie chciałbym za bardzo uchylać rąbka tajemnicy, ale też mówiliśmy o pewnych planach dotyczących Wschowy jako miasta, o pewnym programie. Czy mówimy o tym, czy możemy nie mówić?
Mhm. Oczywiście, że tak.
Tak? No to uwaga, teraz będzie bomba. Pan Mariusz.
To nie jest żadna tajemnica. Ja myślę, że tak, no.
Uwaga.
Słuchajcie, jest taki program właśnie, na pewno ten program oglądacie, skoro słyszałem waszych tutaj gardeł, wyrwało się bitwa na głosy. Tak, Telewizja Polska stara się w przyszłości o to, żebym ja był również uczestnikiem tego programu. I ja niezmiernie się cieszę, że będę mógł tym sposobem prezentować właśnie to miasto, województwo lubuskie i móc promować to miasto, bo ja bardzo kocham Wschowę i może tam niektórzy śmieją się, że ja tylko to mówię po to, bo mieszkam albo przyjeżdżam, bo coś tam, coś tam, zawsze trzeba mówić. Nie, po prostu to jest miasto niepowtarzalne. Byłem w wielu miejscach w Polsce i na świecie i naprawdę takiej małego włoskiego miasteczka to trzeba szukać ze świeczką. No i chciałbym właśnie, żeby to miasto można było jakoś w fajny sposób wypromować, a telewizja daje bardzo ogromne możliwości, a tym samym też będzie można śpiewać z ludźmi i z tego miasta, i z tego województwa w tym programie.
Czy wy to słyszeliście? Bardzo gromkie brawa.
Moi drodzy, to naprawdę dla nas wielki zaszczyt.
Oczywiście to jest na razie propozycja od strony Telewizji Polskiej i my tutaj właśnie na ten temat rozmawialiśmy, bo to jest bardzo ważne, żeby być w porozumieniu.
Tak, oczywiście. Tak, tak.
Nie wiem, kiedy to nastąpi, niemniej jednak jak nastąpi, to będzie wielkie boom.
Będzie wielki boom na pewno. Ja myślę, że tak, że jako pracujący w promocji tego miasta mogę śmiało powiedzieć, że pan Mariusz w ten oto sposób i tak za dotychczasowe swoje osiągnięcia może być takim naszym wschowskim ambasadorem i praktycznie powiedziałbym nawet pracownikiem Wydziału Promocji na rubieżach albo na, no nie na uchodźstwie powiedzmy, ale na odległość, to może tak.
No i zawsze, tak, bo gdziekolwiek nie jestem, zawsze pada, skąd pochodzę.
I całe szczęście, że pytają o to dziennikarze, bo nam się ta Wschowa gdzieś po Wschowie, gdzieś po świecie
Zawsze. Jest jedyna dygresja, o której muszę ich poprawić, to czasami źle odmieniają.
wschowej, tak.
Tak, tak, ale no, trzeba im to wybaczyć.
No trudno, taka ta nasza odmiana jest. To są plany. Myślę, że jest pan, panie Mariuszu, pewnym, nie z racji tego, że wygrał pan Idola, ale jest pan pewnym idolem i pana postawa może być przykładem i to, co pan robi, i to, co robicie razem z Volverem, może być takim przykładem dla młodych ludzi. Niech pan powie może tym młodym ludziom parę słów, czym tak naprawdę należy się w życiu kierować. Jest pan człowiekiem sukcesu, powiedzmy sobie szczerze, i to na pewno wymaga wiele rozsądku, wiele w życiu pan doświadczył. Na pewno było różnie, raz z górki, raz pod górkę, coś dla nich.
Nie ma tak naprawdę recepty na sukces.
Ciężkie pytanie, ale nie ma recepty, tak.
Nie ma. Po prostu ja uważam po tym, jak długo pracuję właśnie na to, w którym miejscu jestem dzisiaj, to jest przede wszystkim trzeba robić to zgodnie ze swoim sumieniem, czyli trzeba być prawdziwym w tym, co się robi. Jeśli macie ochotę kleić, nie wiem, samoloty, grać w piłkę, to jeśli będziecie wkładać w to całe swoje serce i wierzyć w siebie, to jest klucz do sukcesu, ale naprawdę trzeba mieć talent, bo bez tego się nie pojedzie.
To jest to.
Poza tym trzeba mieć kogoś, kto pomoże. I ja właśnie przez te wiele lat tak szedłem do tego, szedłem, szedłem, szedłem. I to też dzięki właśnie brakowi tych ludzi wcześniej nie można było osiągnąć pewnego pułapu i pewnego sukcesu. Dopiero jak przyszedł zespół Volver, dopiero pani menadżer, która, że tak powiem, całym sercem i tak z wielką pieczołowitością zajmuje się tym zespołem i ja im zaufałem totalnie i dlatego jestem tutaj dzisiaj i mogę o tym powiedzieć.
Pani Justyna?
Także na pewno duży talent, dużo samozaparcia, prawda, bo jeśli będziecie nieuczciwi wobec siebie, to ludzie to zweryfikują bardzo szybko.
Tak przy okazji menedżerem pana Mariusza jest pani Justyna Tomańska. Jeszcze dodam. Gorące brawa.
Tak, tutaj.
O priorytetach powiedzieliśmy. Przesłuchanie zapewne nie było takie bardzo bolesne.
Ja się boję teraz koncertu.
Teraz koncert nam się pewnie uda. Ja myślę, mamy gitarę, <laughs> damy radę na pewno, ale jeszcze może, żeby nie było tak, że to tylko my tutaj sobie uprawiamy dialog ze sceny, propozycja dla Państwa, dla młodych ludzi, ponieważ pan Mariusz sam troszkę się wkopał, mówiąc, że ma troszkę czasu, choć wiem dokładnie, że jest w trakcie trasy.
Jestem strasznie stremowany.
Kto z Państwa chciałby o coś zapytać?
O, to jest fajna część właśnie, ta mi się podoba najbardziej.
Ja myślę, że młodzi ludzie tutaj naprawdę mają okazję teraz, bo to tak nie zawsze się zdarza i udaje, żeby zadać pytanie komuś, kto jest na pierwszych stronach gazet i jest gościem telewizji.
O, jest tutaj pani z prawej strony.
Bardzo prosimy.
<laughs> Dzień dobry. A przecież my już byliśmy na ty. <laughs> Znaczy nie, to znaczy ja mówiłem wtedy pani. <laughs> Tak, tak. A, faktycznie, zgadzam. Tak, ja byłem malutki.
Ja pytanie powtórzę na głos za chwileczkę.
Tak, tak.
Muzykę, podkład muzyki do jakiegoś filmu. Takie pytanie.
To znaczy muzykę niedokładnie śpiewałem piosenki i wiele filmów, że tak powiem, śpiewałem do wielu filmów telewizyjnych, bo Żółwie Ninja, Fantaghiro, już tam dużo było, nie pamiętam. Natomiast był najważniejsza historia w moim życiu, taka przygoda, to jest Mój brat Niedźwiedź, wersja kinowa.
O, wspaniały film, znamy wszyscy prawdopodobnie.
I do tego akurat muzykę napisał Phil Collins i to on wykonuje to w Stanach, a w Polsce wygrałem casting ja i śpiewałem jego piosenki.
Brawo, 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 bo to też nie byle jaka okazja i zaszczyt.
Także no.